Temat religii w anime pojawia się bardzo często. Same dzieła czerpią właśnie z historii będących częścią wielu znanych nam wierzeń czy mitologii. Tak samo sytuacja wygląda w Jujutsu Kaisen, choć tutaj świat przedstawiony jest zżyty z takimi tematami o wiele bardziej. Dzisiaj przedstawię wam podwaliny świata stworzonego przez Gege Akutamiego, te natchnione wierzeniami, obrzędami, folklorem i symboliką, która nadaje temu wszystkiemu taki poboczny sens. W odcinku pojawiają się mangowe spoilery, ale zostaną one odpowiednio oznaczone, także nie martwcie się, będziecie mogli je spokojnie ominąć. To jak zwykle film będzie podzielony na rozdziały i w nazwach rozdziałów również zaznaczone będzie, czy występuje w nim spoiler. I uprzedzam, nawiązań i konstrukcji jest tyle, że w tym jednym filmie nie uda nam się pokryć ich wszystkich. Postaram się jednak wybrać te najciekawsze, a jeśli materiał wam się spodoba, dajcie znać, czy będziecie chcieli drugą część. Intro. Przede wszystkim w samym anime możemy dostrzec naprawdę dobrze przedstawione tradycje shintoizmu. Tuż po śmierci dziadka Yujiego ten wyjmuje resztki kości ze skremowanego popiołu przy pomocy pałeczek. Jest to o tyle ciekawe, że zgodnie z tradycją osoba, która wyjęła resztę kości, przekazuje je dalej kolejnemu członkowi rodziny na pogrzebie. W tym wypadku Yuji nie podaje ich nikomu ze względu na brak krewnych. Tym bardziej ukazuje to rozpoczęcie nowej drogi przez naszego głównego bohatera. Dodatkowo należy napomknąć, że pozostałe szczegóły, takie jak na przykład kwiaty ozdabiające miejsce spoczynku, również znalazły się w tym ujęciu. Shintoizm jako druga główna religia w Japonii występuje w Jujutsu Kaisen wielokrotnie. Samo zjawisko klątw, które zradzają się z sił natury i jej kreacji, ale też i z przedmiotów czy zwierząt, są odpowiednikiem kami we wspomnianym wierzeniu. Warto zaznaczyć, że właśnie w tej mitologii japońskiej kami to byty posiadające nadprzyrodzoną moc. Przykładem niech będzie wulkan Jogo czy Hanami. Lecz nie na tym kończą się podobieństwa kami do klątw Jujutsu Kaisen. Zgodnie z wierzeniem duchy mogą być przenoszone do talizmanów czy innych obiektów i tam pieczętowane. Mówi wam to coś? Ba, idźmy dalej. Sam fakt widzenia klątw jedynie przez wybrane osoby w jujutsu ma swoje miejsce w mitologii. Zgodnie z wierzeniami, kami mogą widzieć jedynie kanushi i miko, czyli kapłani i kapłanki. Tak jak w naszym wypadku czarownicy jujutsu. Pieczęcie i znaki wykonywane rękami to bardzo popularny motyw w anime. W Jujutsu Kaisen nie jest to wyjątek. Korzystanie z takich gestów to odpowiednik mudry, symbolicznych gestów w buddyzmie, wykorzystywanych na przykład podczas medytacji.
Moje ulubione nawiązanie, które z przyjemnością wam naprostuję. Jeśli czytaliście mangę, na pewno kojarzycie ten panel. Przepiękne słowa w wypadku wykreowanych postaci, a samo stwierdzenie Gojo potwierdzające jedynie kompleks bezsilnego Boga, no to będzie akurat osobny materiał. Ale wracając, te słowa przypisuje się Buddzie, gdzie jednak nie spojrzę, ludzie starają się je w różnorakie sposoby wyklarować. Świetnie wyjaśnione zostało to przez The Lexington Zen Center. Według wpisu na sajcie słowa pochodzą z książki Podstawy buddyzmu, Eksploracja buddyzmu i Zen, autorstwa mistrza Nan Huai Qin. Był on chińskim prowadzącym duchowym, przez wielu uważanym za odpowiedzialnego za odrodzenie buddyzmu Chan we współczesnych Chinach. Sam cytat przedstawiany jest jako In heaven and on earth, I alone am the honored one. Oczywiście zaznaczone jest, że sam cytat może mieć tłumaczenie inne, takie jak Above the heavens, below the earth, I alone am the holy one. Jest to oczywiście rodzaj przypowieści, legendy. Mały Budda zaraz po urodzeniu wykonał 7 kroków i po nich wycelował palcem w niebo i ziemię i przemówił, głosząc omawiany przez nas cytat. W oryginale jego przemowa jest znacznie szersza, nie skraca się jej jedynie do tego wersetu. Niektórzy uważają, że zostało to przedstawione, gdy Budda osiągnął stan oświecenia, choć inne źródła to wykluczają. Te słowa mają tyle znaczeń, że sam autor mangi musiał się do tego ustosunkować. Akutami twierdzi, że zdaje sobie sprawę z ilości znaczeń, jednak w wypadku Gojo chciał pokazać jego pewność siebie, zadziorność i ego. Także reasumując, sam cytat niekoniecznie znajdziecie w księgach buddyjskich, a jeśli już, to w naprawdę niewielu przekładach. Niemniej w domyśle słowa Gojo były nawiązaniem do Buddy. I tutaj przechodzimy do innej postaci, która użyła tych słów, mianowicie Sukuny. On sam opisany jest przez narratora powieści tym właśnie cytatem, podczas gdy Gojo wymawia je sam o sobie. Tak jak Budda. Cytat po tylu latach tłumaczeń się zniekształcił, jednak jego wydźwięk wciąż pozostaje. Obie postacie są najwyższym szczytem na płaszczyźnie umiejętności. Wplecenie tak dużej różnicy pomiędzy nich, która jest jedynie kierunkiem, dodatkowo zaognia nam konflikt. Naprawdę świetnie ujęte. Poszerzenie terytorium. Może was to zdziwi, ale to też odpowiednik religijnych wierzeń. Jak wiecie, technika ta polega na utworzeniu własnego obszaru, w którym używający mocy mają dosłownie całkowitą kontrolę. I przenieśmy to teraz na plac buddyzmu. Ciało jest twoją świątynią, to nad nim powinieneś trzymać kontrolę. Medytacja i manifestacja oraz złapanie za lejce samego ciebie to właśnie ujęcie kontroli w tym konkretnym obszarze. Widząc miejsce, w którym Gojo dyskutował sobie z Yukim, karmiąc go suszoną wołowiną w postaci sukuny, powinno coś wam przyjść na myśl. Dość podobnie wyglądało wewnętrzne ja w wypadku Naruto. Odosobnione ciemne miejsce przypominające wnętrze kapliczki czy świątyni, oblepione talizmanami mającymi na celu ochronę przed złymi mocami.
W końcu sam lis uwięziony był za pomocą jutsu pieczętowania. I podobnie jest w wypadku rozmowy Gojo i Yukiego. W razie czego, gdyby Sukuna przejął kontrolę, w czystej teorii te talizmany powinny wspomóc Gojo w zatrzymaniu demona. Choć, jak zapewne się domyślamy, tylko w teorii. W sieci znalazłem obszerną i genialną prezentację na temat buddyzmu w świecie Jujutsu Kaisen. Przestudiowałem ją sobie i porównałem z kilkoma źródłami. Miałem początkowo zamiar właśnie ją potraktować jako szkielet tego odcinka, jednak temat jest zdecydowanie zbyt obszerny, by podjąć się tego w tym filmie. Jeśli będziecie chcieli, cały buddyzm Jujutsu Kaisen przedstawię w innym materiale. Dajcie tylko znać. Niemniej z tego źródełka tylko delikatnie dzisiaj zaczerpnę, bo chciałbym skontrować przedstawienie Gojo i Tojiego z wizją przedstawioną przez autora tej prezentacji, jak i późniejszą, bardziej dosadną. Więc zerknijmy. Gojo zostaje tutaj przedstawiony jako odpowiednik Fudo Myo, jednego z pięciu królów mądrości. W prawej ręce trzyma miecz, jest to ostrze mądrości służące do ścinania ignorancji. Jego zadaniem jest wlanie mądrości w głowę. I tutaj mamy pierwszy hint w stronę Gojo, postaci, która tą mądrość wlewa do głów wybranych. Jego uczniowie. To fakt, że Gojo woli uczyć, niż po prostu zetrzeć w pył starszyznę jujutsu. W drugiej ręce Fudo Myo trzyma zwiniętą linę. Ona ma oplatać osoby impulsywne, zbytnio kierujące się emocjami. Oba artefakty możemy porównać do ukazanych w mandze Odwróconej Włóczni Niebios, ostrza, którym Toji był w stanie zranić Gojo, gdyż broń eliminuje nieskończoność. Lina to odpowiednik czarnego sznura, który również był w stanie zakłócić moc Satoru i oba te artefakty zostały przez Gojo zniszczone.
弱いもん。
Współdzielą oni również cel. Gojo chce pozbyć się starszyzny i starego, zepsutego jego zdaniem systemu rządzącego w świecie czarowników jujutsu. To odwołanie do chęci zniszczenia postaci Mary. Z drugiej strony przyjrzyjmy się walce Tojiego z Gojo, czyli niesławnej prawie przekopie niebieskookiego. To właśnie w tej walce Gojo w teorii cytuje Buddę, o czym wspomniałem wcześniej, i wedle tej teorii jest również jego symbolem. Toji natomiast to Wukong, król małp. Sam przy rozmowie z Gojo i Geto określa siebie jako małpę, nie potrafiącą korzystać z przeklętej energii. Zbytnia chęć do osiągnięcia swoich przyziemnych celów przez Tojiego, co również jest nawiązaniem do buddyzmu, sprowadza go do przegranej. Gojo natomiast zostaje oświecony po pierwszej porażce i udaje mu się dojść do przerwania cyklu cierpienia i wejścia w ten oświecony stan.
Nazwa poszerzenia terytorium Sukuny została źle przetłumaczona. Ta, którą zapewne znacie z mangi i anime, to Malevolent Shrine, czyli złowroga świątynia. Prawdziwe nazewnictwo jednak, czyli Fukuma Mizushi, oznacza coś zupełnie innego. Fukuma to pałac demonów, czy też pandemonium, miejsce, w którym znajduje się największe zło świata, środek piekła. Można to określić jako świątynię, która pieczętuje największe zło wszechświata. Mizushi natomiast może oznaczać albo miniaturową świątynię jako sushi bez przedrostka mi, albo tłumaczy się to jako pałacową kuchnię, czy też kucharza, szefa kuchni, swobodnie. Fukuma Mizushi możemy przełożyć jako The Chief of Pandemonium. Jest to też ciekawe przedstawienie kwestii tego, że zgodnie z domysłami Sukuna pożera ludzi. Ba, ma, czy też miał nawet od tego swojego własnego kucharza, którym jest pewna postać, o której nie wspomnę, żeby nie rzucać spoileru dla zainteresowanych. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Nie chciałem tworzyć godzinnego materiału, przy którym zaśniecie i wolę rozdzielić to na dwie czy trzy odsłony. Na pewno przedstawienie Sukuny jako demona, kwestia Mahoragi i wiele więcej aż prosi się o materiał odseparowany od tego. Czekam tylko na wasz feedback w tej kwestii. Mam dla was jeszcze kilka ogłoszeń. Przede wszystkim niektóre z dłuższych filmów, zgodnie z waszą sugestią, zostaną wydane jako podcast, który będzie dostępny na Spotify, Apple Podcast i innych streamingach. A do tego będą dochodzić ekskluzywne odcinki podcastu, w którym będę rozmawiał z poszczególnymi osobami na przeróżne tematy z anime i mangi. Drugą rzeczą jest częstotliwość materiałów. Na kanale będzie lądować co najmniej jeden w tygodniu, co pozwoli utrzymać mi systematyczność publikacji. Po trzecie, utwory, które słyszycie w odcinkach, również pojawią się na streamingach. Myślę, że to ucieszy osoby, które doceniały naszą muzyczkę. Dawboya aż pieką ręce, by robić tego więcej, także duże rzeczy idą. Dzięki wam wielkie za oglądnięcie i słyszymy się za tydzień. Łuś!